Nadszedł w końcu długo, nadszedł, nadeszła w końcu długo wyczekiwana sobota, w którą myślę, że jest szansa na odpoczynek. Skończył się już strajk nauczycieli. Nasze dzieci, ci wszyscy oczywiście, którzy mają dzieci, myślę, że grzecznie po majówce wrócą do, do szkół i wszystko zacznie się od nowa. A my, jak zwykle, no, nas to, nas to nie tyczy, my będziemy musieli wrócić do swoich zajęć po, po tym wolnym. Jutro jeszcze mamy trochę czasu w niedzielę, żeby odpocząć. No i potem wszystko wraca do normy. Zaczyna się poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i kolejny tydzień szybko, myślę, nam upłynie w ciężkiej pracy, z której czerpiemy bardzo dużo satysfakcji. Witam Was bardzo serdecznie na kanale YouTube Baltic B H P kropka P L. Sobota, odcinek trzysta pięćdziesiąt osiem, w którym chciałbym Wam zaprezentować trochę inny produkt niż profesjonalna odzież robocza. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować taki ciekawy, albo nawet bardzo ciekawy system, system ochrony dróg oddechowych marki Sundstrom. Produkt marki Sundstrom już Wam prezentowałem, to by było kilkaset odcinków wstecz, nawet tak mogę powiedzieć. Była to półmaska, półmaska S R sto, tak mi się wydaje, z filtrami albo pochłaniaczami, chyba z filtrami przeciwpyłowymi. Pokazywałem Wam wtedy ten produkt, omawiałem go, tłumaczyłem z każdej strony, co, gdzie, z czym, dlaczego jest ciekawy, dlaczego filtr był tylko zamontowany z przodu. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować jeszcze coś innego. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować taki produkt, który nada się idealnie do wszelkich prac, gdzie to zapylenie jest bardzo duże, kiedy potrzebujecie nałożyć na przykład przyłbicę spawalniczą, bo spawacie. Kiedy wykonujecie jakieś prace, przy których się bardzo dużo kurzy i w tym momencie wasz filtr przeciwpyłowy tu z przodu zaraz się zapycha, zaraz się zabija. Wszyscy ci, którzy układają wełnę mineralną, którzy natryskują jakieś wełny, waty szklane i tak dalej, no bo teraz są różne, różne te technologie. Myślę, że ten produkt może Was bardzo zainteresować, bo, bo jest to coś ciekawego. Jest to taki cały, cały zestaw, który, który zasługuje na uwagę szczególnie tam, gdzie potrzebna jest wygoda i potrzebne jest wciąganie powietrza bez problemów i oddychanie tym powietrzem bez żadnych problemów. System ten, jak widzicie, montowany jest na pasie, który zakładacie sobie w pasie, zakładacie, montujecie pasek i macie ten system już przerzucony do tyłu. Kolejną rzecz, jaką robicie, to jest zakładanie maski i, i można ruszać albo można startować już do pracy bez problemu. Najciekawszym rozwiązaniem tego całego systemu jest to, że jak widzicie, macie Wyprowadzony system, macie założoną półmaskę na twarzy, jak tutaj to doskonale widać. Macie tu przejściówkę, która prowadzi powietrze tymi rurami aż do tyłu, albo wciąga powietrze aż z tyłu. Więc kiedy wykonujecie jakąś pracę spawacza, bądź pracę przy szlifowaniu czegoś i nachylacie się nad źródłem pyłu, źródłem dymu, źródłem czegoś, co może, może powodować duże zapylenie, najczęściej jest tak, że całe te opary, czy całe te pyły lecą prosto w filtr i ten filtr się momentalnie zapycha. Nawet jeżeli są to prefiltry, one się szybko zapychają i szybko czujecie, że są duże opory oddechowe i, i, i tutaj, tutaj jest problem. W tym systemie S R dziewięćset pięć jest ta przewaga, że wszystkie nieczystości, kiedy tu pracujecie w pyle, nie wiem, spawacie z przyłbicą, wszystkie czyste powietrze jest zasysane tyłem. Wciągacie powietrze i ono przez pochłaniacz, który montuje się tutaj, albo filtr, który montuje się z tyłu, wciągacie powietrze i to powietrze jest transportowane tymi rurami właśnie tutaj do przodu, do maski. Czyli całe te, wszystkie te zabrudzenia, które powstaną z przodu, cały kurz, pył, wszystko to, to jest z przodu i to będzie opadało sobie powoli, a wasze powietrze jest za, zasysane tutaj z tyłu. Tutaj oczywiście do maski, kiedy wyciągniecie maskę z pudełka, to macie taką specjalną nakładaną, taki, taki filtr bagnetowy, taką przejściówkę bagnetową, dzięki czemu um, można potem zamontować do tego filtr. Wyciągacie tą maskę, ściągacie tą nakładkę bagnetową, przykładacie ją tutaj, bo ona też, tutaj też ma zapięcie bagnetowe, zakładacie filtr i możecie swobodnie, swobodnie pracować. Macie filtr umiejscowiony w tylnej części, a wciągacie powietrze częścią przednią, czyli wszystkie te zanieczyszczenia, z którymi macie kontakt, tak jak mówiłem, pozostają tu z przodu, a wy wciągacie powietrze tyłem. Jest to szczególnie wygodne rozwiązanie, kiedy jesteście spawaczem, kiedy macie zamkniętą przyłbicę, kiedy wykonujecie jakieś rzeczy, w przyłbi-, jakieś czynności w przyłbicach czy, czy w hełmach z, tutaj z, z przednią zabudową, a zamontowanie filtra uniemożliwiałoby Wam normalną pracę, bo oczywiście filtr nawet w maskach, gdzie są dwa filtry po bokach, uniemożliwiałoby dołączenie tego czegoś i zamknięcie po tej przyłbicy. Jak widzicie, tu dopasowanie jest bardzo, bardzo dobre. Bardzo mało miejsca zajmuje ten cały, cały zestaw i swobodnie możecie wtedy pracować, oddychać bądź, bądź cokolwiek. Po użytej pracy, jeżeli produkty są mocno zabrudzone, em, Sundstrom przewidział coś takiego, że jeżeli produkty są mocno zabrudzone, można je wymyć. Woda, ciepła woda, nie gorąca, ciepła woda z mydłem i można wyszorować szczoteczką całą tą maskę i odstawić do wyschnięcia w temperaturze pokojowej. Wystarczy ciepła woda, trochę, trochę płynu i, i można tą maskę dokładnie wyszorować. To jest to bagnetowe, bagnetowe zamknięcie, którego, którego można używać. Myślę, że to dobrze, dobrze widać. Maska sama w sobie, maska S R dziewięćset nie wchodzi w skład zestawu, niestety trzeba ją dokupić osobno, ale myślę, że, że warto, warto się nad takim systemem zastanowić. No i tutaj, tutaj ten system, o którym mówiłem, wyciągacie z pudełka maski, tą przejściówkę zakładacie, tu się zakłada filtr już na takiej gumie, można prefiltr dołożyć do tego i, i możecie swobodnie pracować. Nawet można swobodnie pracować przy spawaniu, ponieważ te rury mają jeszcze taką wierzchnią osłonę, którą się nakłada na te rury, żeby gdzieś podczas spawania, szlifowania nie doszło do, do uszkodzenia tego, tego materiału tutaj. Również, również tą część można swobodnie czyścić mydłem, wodą z mydłem, oczywiście nie zalewać tego całego wodą. Tutaj te wszystkie, wszystkie produkty są, wszystkie części są otwierane, więc, więc swobodnie można to wymyć, wyczyścić, żeby, żeby doprowadzić to do, do ładu i składu. Oczywiście pas skórzany, mocny, wytrzymały, jak widzicie, zamontowany na takim, na takim pasie. Wszystko, wszystko jest to, przychodzi w małych dwóch pudełeczkach, w jednym pudełku zestaw, w drugim pudełku przychodzi półmaska i macie bardzo szybko, bardzo łatwy system do montowania, a jest to na tyle wygodne, że na pewno każdy ten, kto raz przetestuje ten produkt, więcej nie będzie chciał go zmienić na inny. Myślę, że jeśli chodzi o ten produkt, produkt Sundstrom, to już będzie na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, życzę Wam spokojnej soboty, trzymajcie się, cześć!